Czołem, kochani, jesteśmy znowu w górach. Drapiemy się na Baranią Górę tym razem. Liczyłem na wschód słońca, ale niestety się spóźniłem, bo droga nie była jakaś rewelacyjna. Ale i tak jest zarąbiście, zobaczcie. No zima. Mroźno, mroźno. Podjechałem, to było gdzieś z minus 10, a ma być minus 15 nawet. No. Ale pięknie. Taka zima. No to jest zima. Śniegunio, jak ładnie. Dobra, idziemy.
Ale jest przepięknie, naprawdę. Cholera. Zobaczcie, taka prawdziwa, prawdziwa zima, no. Ale, o kurczę. Ale jakich czasów dożyliśmy, że trzeba po zimę jechać na przykład 200 kilometrów, nie? Coś, kurde, nieprawdopodobnego. Ale dobrze, że chociaż to mamy, no. Pięknie. Kurczę, jest tak świetnie. Jest, <laughs> no normalnie jest, no przepięknie, no. Przepięknie. Te czapy śnieżne, coś nieprawdopodobnego, no. Kurde. No pięknie. No dla takich chwil naprawdę warto żyć, no. No może bez przesady, ale warto tu na pewno dla takich chwil przyjechać, no. No nie, no jest świetnie. Ja cię p***dolę.
No to proszę Państwa, jesteśmy na Baraniej Górze. No jest zima, jest k***a pięknie, no. Naprawdę. Kawka jest ciepła, co ciekawe. Nie jest gorąca, nie jest zimna, ale jest ciepła. A teraz trzeba coś przekąsić. Fajnie. Tutaj to by stary kapeć smakował. Naprawdę. No co? No, ale jesteś ładny.
Dochodząc do rozwidlenia szlaków na Kamesznicę i schronisko Przysłop, zaintrygował mnie wygląd lasu. Prawda, że jest super?
Z tego miejsca jeszcze rzut okiem na Babią Górę, Tatry i mogłem już wracać drogą powrotną na parking w Wiśle. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, który szlak na Baranią Górę Wam się najbardziej podoba. Nie zapomnijcie też o łapce w górę, to pomoże walczyć z algorytmem YouTube'a. Tymczasem Was zostawiam z kilkoma fajnymi kadrami i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. See ya later, góromaniacy!